Ok, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem oraz z czymś, co ma przypominać jajko wielkanocne. No jak wam przypomina, to napiszcie w komentarzach. E, moi drodzy, dziś wraz z mistrzem Jarosławem zaprezentujemy wam techniki, jak obronić się przed złapaniem, czyli złapaniem od tyłu, złapaniem od przodu, złapaniem za ręce, czyli wszystkiego rodzaju możliwe złapania i obrony do nich. Także moi drodzy, film bardzo ciekawy, zapraszam. Ok, moi drodzy, i pierwsza sytuacja taka, że ktoś cię yy, łapie za yy, tak zwane szmajury. Moi drodzy, złapanie nie będzie wyglądało tak, jak teraz to robi mistrz Jarosław, robi to bardzo delikatnie, tylko mistrzu pokażę, jak to będzie wyglądało. Łup! O! No, moi drodzy, mistrz Jarosław się wczuł. Moi drodzy, moje zadanie: przytulić głowę i uwaga, złapać swoją ręką za nadgarstek. Następnie ruchem okrężnym, pokażemy to mistrzu, ruchem okrężnym obalić napastnika. Moi drodzy, pokażemy to z drugiej strony, mistrzu Jarosławie, na tą rękę, czyli moi drodzy, najlepiej to odsunąć głowę, złapać rękę i uwaga, ruchem takim, popatrzcie, takim półkolistym, bardzo mocno naciskam i tu muszę łapać mistrza Jarosława, moi drodzy, żeby mistrz Jarosław nie rozbił płytki, ponieważ płytki w naszej gminie są bardzo drogie.
Na tą rękę.
No, moi drodzy, czyli mówiąc krótko, teraz na tą stronę, mistrzu, popatrzcie, lekko uderzam, łapię rękę, żeby już nie oderwał, naciskam na łokieć takim okrężnym ruchem, hop, i do przodu. Dalej, oczywiście, moi drodzy, dalej, jeśli masz już kontrolę nad ręką, zobacz, możesz podnieść lekko napastnika i ładnie go sobie ułożyć. Moi drodzy, mistrzu, jak?
Odczuwam, odczuwam, od, y, troszkę się oczyszczę, oczyszczam z tego bałaganu.
Ta, troszkę o, o, oczyszczenie, moi drodzy, jajko wielkanocne. Pamiętajcie, co, napiszcie, co wam to przypomina.
Może gałązka?
I gałązka, dobra. Moi drodzy, e, następna sytuacja, która was może spotkać, to złapanie za obydwie ręce. Ktoś was chce złapać, moi drodzy, ja miałem ostatnio taką sytuację, gość mnie tu pchał ręce, tak, próbował mnie gdzieś łapać. Co robimy, moi drodzy?
Skręcam w ten sposób. Zobaczcie, w ten sposób. Skręcam w ten sposób. Popatrzcie, skręcam raz i teraz tu jest bardzo ważne. Zobaczcie, tu nadgarstek. Łapię za kciuk, czyli zobaczcie, łapię za kciuk. Popatrzcie, hop raz i tu następuje dźwignia. Jeżeli będę kręcił ręką tu, wystarczy, że położę napastnika. Moi drodzy, jeśli się wam zdarzy, że ktoś was łapie za jedną rękę, to już nie kombinujcie, trzymaj mistrzu śmiało. Wystarczy, że w kierunku nadgarstka wyciągniecie i uderzycie. Zobaczcie, hop, bęc. Popatrzcie, hop, bęc. Można by było to przedłużyć, popatrzcie, i w ten sposób to zrobić. No ale na ulicy nikt się nie będzie bawił. Ktoś cię złapał, wyciąg rękę, uderz. Dwie ręce, zrób coś takiego. Jeśli nie jesteś zbyt yy, techniczny, to zrób, popatrz, jak rozbić gościowi ręce jego. Trzymaj mistrzu całej siły. Czyli spójrzcie, uderzam jego ręką, jego w dłonią, w jego, w jego dłoń. Śmiało, mistrzu. Hop. Pamiętajcie o tym, że jak jest złapanie, żeby się pochylić, żeby z bani nie dostać. Pochylam się, hop, raz, dwa. Popatrzcie. Złapanie, raz, dwa, trzy. I moi drodzy, takie najprostsze złapania są bardzo łatwe do obrony pod jednym warunkiem, że nie spanikujesz. Zobacz, jest złapanie za szyję. Zobacz, wydawałoby się, że niesamowite tu jakieś techniki. Nie, moi drodzy, wystaw rękę tu. Mistrzu, śmiało, bardzo mocno, tak. Zobacz, wystaw rękę tu i wsadź drugą rękę. Pokażemy to mistrzu z drugiej strony, czyli wystaw rękę tu. Zobacz, tu się tworzy dźwignia na palce. Popatrz, hop, raz, dwa, trzy. Moi drodzy, jeszcze mi się przypomniało jedno złapanie, takie tu typowe. Tak, co zrobić, moi drodzy, popatrzcie. Nic nie zrobić. Zobaczcie, hop. Czyli ktoś próbuje cię złapać za szyję i ściągać w dół. Lekko bark do góry, ręka i w dół. No i moi drodzy, przechodzimy do głównej techniki, którą dzisiaj chcielibyśmy wam zaprezentować, a jest to technika polegająca na wykonaniu dźwigni. Moi drodzy, tą technikę stosował pewien mistrz, zwany pogromcą innych mistrzów, Jeżeli wiecie kto, napiszcie w komentarzu. Polega ona na uwolnieniu się od takiego chwytu. Oczywiście, moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć, jak łatwo uwolnić się od takiego chwytu, tu gdzieś albo tu gdzieś na górze pokażę się wam film, gdzie pokazujemy, tak? Ale dzisiaj pokażemy wam technikę bardziej sportową. Spójrzcie, moje zadanie jest, zobaczcie, tu jest chwyt, tu jest kciuk. Obniżyć kciuk, wyciągnąć głowę do góry. Widać? Czyli trzymaj, mistrzu, mocno, próbuj, po... tak, próbuj podnosić, tak. Moi drodzy, w dół raz, następnie ręka idzie powyżej łokcia. Wkładam rękę powyżej łokcia. Następnie, popatrzcie, lekko przekręcam rękę, zobaczcie, już się utworzyła dźwignia. I teraz uwaga, odwracam się, łokciem naciskam i mam pełną dźwignię. Pokażmy to mistrzu z drugiej strony. Zobaczcie, czy spójrzcie, jestem złapany. Tu jest zamek. Moim zadaniem jest ściągnąć zamek w dół, włożyć rękę powyżej łokcia. Zobaczcie, tu jest łokieć. Powyżej łokcia i tu złączyć swoje ręce. I w tym momencie wystarczy, że zrobię obrót raz i nie ma ręki. Mistrzu Jarosławie, uwaga, trzymam. Tak, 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 tak. A! No i po jabłkach, i po kłopocie. Moi drodzy, jeszcze raz. Śmiało, idzie w dół, raz. Następnie, tak jakbym chciał uderzyć łokciem. Mogę zamarkować uderzenie łokciem. Wkładam rękę tu. Łączę ręce i uwaga, mocnym, szybkim ruchem raz. Oczywiście ja tego szybkiego ruchu nie zrobię, no bo musiałbym mistrzowi wyrwać rękę. Moi drodzy, oczywiście są jeszcze inne techniki. Jeżeli ktoś cię trzyma, zobacz, tu jest punkt witalny. Widzisz? Trzymaj mocno, mistrzu. Jeżeli uderzysz, <laughs> spowoduje to, popatrz, otworzenie ręki. Następnie, jeśli złapiesz kciuk, też spowoduje to otworzenie ręki. Ale dziś chciałbym wam pokazać naprawdę fajną technikę, dlatego że ona również działa w parterze. Jeśli ktoś cię złapał i poszedł z tobą w parter, tak, śmiało, tak, zobaczcie. Wyciągam, noga podchodzi, wyciągam się, lekko się przechylam, wchodzę sobie tu i uwaga, zaczynam się kręcić, obracać i spójrzcie, mam tu dźwignię założoną, mam nadzieję, że to widać.
Spójrzcie. Jeszcze raz, mistrzu, to pokażemy. Czyli, moi drodzy, e, temat parteru to jest temat oddzielny. Tak, możesz się wpiąć. Najpierw zakładam sobie tu, żeby mi Mataleo nie założył. I uwaga, próbuję się rozpychać. Tu głowa. Następnie wkładam rękę raz, przechylam się i uwaga, zaczynam się kręcić. Raz, dwa. Tak, tam już mistrz odklepał, a tu jest, a tu jest dźwignia. Widzicie? Spójrzcie. Gdybyśmy się dalej kręcili, mogłoby się skończyć na złamaniu ręki. Moi drodzy, dlatego zobaczcie raz jeszcze na tą technikę. Tak, dzięki mistrzu. Tak. Spójrzcie, czyli głowa w dół, markuję uderzenie, wkładam rękę pod spód. Widać? Widać. Następnie łączę ręce swoje i odwracam się do tyłu, naciskając jeszcze łokciem tu. I w tym momencie mam napastnika obezwładnionego. No, moi drodzy, jeśli macie jeszcze jakieś pytania związane z tym, jak się uwolnić od tego, jak cię ktoś złapie, no to piszcie w komentarzu, a my specjalnie dla was nakręcimy taki materiał. Oczywiście nie zapomnijcie o lajku, wciśnięciu dzwoneczka, napisaniu komentarza, udostępnieniu tego materiału dalej. Oczywiście możecie zostać patronami i zakupić nasz kurs. Dzięki, mistrzu Jarosławie.
Dzięki.
Moi drodzy, dzięki i do zobaczenia.